Aby korzystać z dostępu premium w aplikacji, musisz się w niej zalogować swoim opłaconym kontem. Wtedy urządzenie zostanie przypisane do Twojego konta w serwisie tokfm.pl. Teraz pokażemy Ci, jak poprawnie zalogować się w aplikacji. Otwórz aplikację Tok FM na swoim urządzeniu. Przejdź do zakładki Mój Tok, a następnie kliknij w ikonę trybika na górze ekranu. Kliknij w Moje konto, a następnie w przycisk Zaloguj. Uzupełnij swoje dane logowania. Aplikacja powinna rozpoznać Twoje opłacone konto. Od teraz możesz aktywnie korzystać z dostępu premium. Pamiętaj, że po zalogowaniu na stronie Tok FM możesz zarządzać swoim kontem oraz przypisanymi do niego urządzeniami.